Tutaj to, co widzicie, jest to przybornik X-system, który jest zastosowany przy torbach. Polega na tym, że ma tutaj takie paski, którym jest przyczepiony do torby. Ja sobie zaadoptowałam do mojego krzesełka. Fajnie można sobie tutaj sięgnąć to, co akurat musimy mieć pod ręką w trakcie wędkowania, czy to w trakcie zawodów, czy nawet na prywatnym łowieniu. Nie musimy wstawać, szukać. Mamy wszystko tutaj. Tutaj w środku mamy wiele torebek strunowych, które są przyczepiane za pomocą rzepa. One są dostępne normalnie w katalogu, można je zakupić, jeżeli się na przykład zużyją, bądź potrzebujemy większej ilości. Ja tu sobie na przykład włożyłam z dwóch takich właśnie pokrowców X-system, mam ich dwa zestawy. Jedne zaadoptowałam tutaj do przyponów, które sama robię, przygotowuję. Na przykład tutaj mamy przypony do metody gotowe, krótkie na plecionce czy na żyłce, bądź tak jak dziś wędkujemy na zestaw feederowy, gdzie mam przypony o długości pięćdziesięciu centymetrów. A na końcu moje ulubione haczyki od Dragona.